Siemanko, Łukasz Połotek, MADCAT Polska. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Korzystając z okazji, że dzisiaj wybrałem się na ryby, chciałbym Wam opowiedzieć o wędzisku, którym będę dzisiaj łowił. Jest to wędzisko z nowej, odświeżonej serii White, White Vertical, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt pięć gram. Wędzisko, które od, w tym sezonie bardzo mocno eksploatuję. Z chłopakami testowaliśmy te wędziska na naszej wiosennej wyprawie na jednym z, jedną z europejskich rzek. Dostały te kije mocno, mocno w kość, tak więc już dość sporo możemy, możemy o nich powiedzieć. Długość sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, dzięki temu kije są bardzo manewrowe, bardzo fajnie się nimi operuje, podaje przynęty, super hole. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na blank, cieniuteńki blank. Wiele kijów przeznaczonych do łowienia szczupaków, sandaczy posiada taką średnicę wędki, lecz niech Was to nie zmyli, ponieważ te wędki są bardzo, bardzo mocne. Wędzisko uzbrojone w siedem przelotek, więc jak na tak krótkie wędzisko jest to dość gęste uzbrojenie, dzięki czemu uzyskujemy piękne ugięcie, piękną pracę tej wędki oraz jest w pełni wykorzystana moc blanku. Dolniczek, pianka, design taki moro, szaro-czarny. Co warto zwrócić uwagę w wszystkich w sumie naszych wędziskach Madcata, mocowanie kołowrotka, czyli mocowanie na dwie nakrętki. Dzięki czemu po dokręceniu kołowrotka kontrujemy drugą nakrętką. W trakcie holu nic się nie dzieje z tym kołowrotkiem, on nie lata nam, nie poluzuje się, nie ma, nie ma możliwości, żeby się odkręcił. Moim zdaniem te wędki są bardzo uniwersalne, ponieważ łowiłem nimi zarówno z zestawami Fireball, jak również z teaserami bądź klasycznym ciężarkiem z rosówkami. Szczytówka jest na tyle czuła, że bez problemu wyczujemy moment, w którym powinniśmy zacinać przy łowieniu rosówkami, pijawkami, gdzie tam trzeba dobrze się, dobrze się wstrzelić. W naszej wiosennej wyprawie złowiliśmy z chłopakami naprawdę bardzo dużo wielkich ryb. Z tego miejsca zapraszam Was na krótki materiał filmowy, który za chwileczkę Wam się wyświetli.
Ale tu ciągnie woda, chłopie.
Ty, tu też jest jaka dziura. sześć metrów. siedem. Też dobra dziura. Są skały takie, wiesz, trzeba go pompować. Już się pokazał. Potęga te ryby. Bardzo silne. O, no dobry zwierz. Nie?
Jest byk.
No. Jest.
Nowy vertical.
No taki dwieście dwadzieścia, nie? Ryba?
No, na pewno będzie. Fajna pożyczka. Nie wiem, czy nam się uda przed tą wyspą. Myślę, że warto zwrócić uwagę na to wędzisko, jeśli szukacie wędki do verticala. Jeśli to ma być wasza jedna, jedyna wędka, to tym bardziej wam ją polecam, bo to jest mega uniwersalny kij. W tym sezonie na pewno jest to dla mnie osobiście kij numer jeden, jeśli chodzi o łowienie. Łowi mi się z nim najprzyjemniej. No i co, zapraszam Was do, do oglądania kolejnych odcinków, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i do zobaczenia gdzieś nad wodą.